Jestem Jaworznianka, nikt tego nie zmieni. Nie duża, nie mała, nie duża, nie mała, ale gospodyni.
Tegoroczne jaworznickie Dożynki Miejskie odbyły się w niedzielę dwudziestego siódmego sierpnia. W ich programie zauważyliśmy ewidentne podobieństwo do tych sprzed roku, ale nie ma co kręcić nosem, wszak tak rodzi się tradycja. Były to więc tradycyjne Dożynki Miejskie. Uroczystości dożynkowe rozpoczęła o godzinie piętnastej msza święta w Kolegiacie. Po niej uczestnicy dożynek przemaszerowali na rynek. Towarzyszyła temu orkiestra Dęta, Tauron Wydobycie Spółka Akcyjna. Wedle dawnego zwyczaju dożynki wyprawiano, gdy zboża były już pokoszone i zwiezione do stodół. Porzucono już niestety starą tradycję, która nakazywała zawieźć do domu pierwszy związany snopek. Stawiano go w izbach w tak zwanym świętym kącie. Czyniono to dla uczczenia daru Bożego. Gdy zwożono zboże do stodół, snopek ten układano na spodzie. Miał on wraz z kromką święconego chleba chronić stodołę przed piorunami. W Krakowie przed wiekami dawnym zwyczajem każdy wójt wraz z rajcami wręczał królowi na srebrnej misie bochen wypieczony z nowego zboża. W jaworznickich dożynkach ceremoniału dożynkowego nie pominięto. Włodarzom miasta wręczono bochenki chleba z tegorocznej mąki. Podzielono się tym chlebem z mieszkańcami miasta, co zgodnie z tradycją ma zapewnić wszystkim dostatek. Po tej części uroczystości scenę oddano we władanie jaworznickim zespołom śpiewaczym i zaproszonej kapeli z Jurczyc. Dożynkom towarzyszyła wystawa maszyn rolniczych, tegoroczne zbiory prezentowały ogródki działkowe, jaworzniccy pszczelarze przywieźli tegoroczne miody, hodowcy gołębi pocztowych pochwalili się tegorocznymi osiągnięciami. Nie zabrakło też koła łowieckiego Kozioł. Jeżeli sytuacja się nie zmieniła, mamy w Jaworznie ledwie paru rolników, ale dożynki mamy jak się patrzy. Niejedna wieś mogłaby nam ich pozazdrościć.